Każdego miesiąca wydajesz sporą kwotę na suplementy, a efektów nie ma, nie widzisz w ogóle efektów i tego, co obiecuje producent? Jest ku temu powód. Często kupujemy suplementy, ponieważ ktoś nam polecił, ktoś go reklamuje, kogo lubimy, jest piękne opakowanie, obiecujące napisy na opakowaniu, ale nie zdajemy sobie sprawy, że suplementy musimy wiedzieć, jak zażywać, kiedy zażywać i z czym łączyć. I dzisiaj pięć na-, najpopularniejszych błędów, które popełniamy podczas suplementacji. A teraz powiem to, co w poprzednim filmiku ktoś mi wypomniał chyba ze dwa razy, że wie, gdzie jest plusik. Cieszę się, że wiecie, gdzie jest plusik, to po prostu skorzystajcie z tego i naciśnijcie plusik, jeśli chcecie każdego dnia czerpać z wiedzy, którą tutaj przekazuję na temat zdrowia, suplementacji, analizy badań krwi, ponieważ możecie z tego czerpać i się uczyć. Wracam do pięciu błędów w suplementacji. Być może gdzieś tam w tle słyszycie psa. Tak, już nieraz tu były sły-, było słychać psy. Moje, sąsiadów. Nie mam na to wpływu niestety. Ale postaram się, żeby było krótko, więc pierwszy błąd, witamina D trzy. Bardzo często ludzie zażywają witaminę D trzy po prostu wyciągają z pudełka i zażywają pomiędzy posiłkami na czczo, a potem nie mają efektów i poziom się nie podwyższa. Witaminę D trzy zawsze spożywamy z posiłkami tłuszczowymi, a drugi powód, dlaczego witamina D trzy jest źle zażywana i nie działa, to jest to, że zażywamy ją wieczorem, przed spaniem albo w drugiej połowie dnia. I wtedy bardzo często jest taka teoria od jakiegoś czasu, że witamina D trzy blokuje produkcję melatoniny i w ten sposób mamy kiepską noc. Błąd drugi to magnez. Magnez zażywany w złej formie. Często jest to tlenek magnezu. Nie czytamy, co jest w składzie, tylko duże cyferki. Często pisze czterysta miligramów, pięćset miligramów, a tam jest tlenek, który wchłania się w ośmiu procentach. To nie będzie działać, to nie powinno nawet zadziałać. Czytajcie, jaki magnez zażywacie i jaką ilość. Błąd trzeci to multiwitaminy. Multiwitaminy, jak pięknie nazwa brzmi, są multi do bani. Po prostu. Multiwitamina zawiera wszystko i nic, ilości są tam składowe, mieszanka wybuchowa, często antagonistyczne działanie produktu, więc nie zażywajcie multiwitamin. Zażywajcie to, co jest celowane pod wasze wyniki badań krwi, a nie to, co w jednej małej tableteczce albo kapsułce ma multum różnych mikroelementów i makroelementów oraz witamin. Nie zapominajmy o witaminach w tych multiwitaminach. Czwarty błąd to zażywanie żelaza razem z wapniem. Ja w ogóle nie jestem zwolennikiem zażywania żelaza odbędem, jest zażywanie żelaza z, razem z wapniem. Często zażywamy żelazo na przykład rano, a potem pijemy kawę z mlekiem, albo zajadamy jogurt, albo zażywamy produkt, który ma, zawiera wapń.
Więc wtedy żelazo po prostu nie działa, bo jest blokowane. I piąty błąd to jest taki błąd, który często zażywają ludzie, którzy nie mają pojęcia, jak działa witamina B kompleks albo witaminy z grupy B, zażywają je w drugiej połowie dnia i wtedy pobudzają układ nerwowy. Nie śpią w nocy, są pobudzeni, mają natłok myśli, dlatego witaminy B kompleks zażywamy i witaminy z grupy B zażywamy w pierwszej połowie dnia, najlepiej rano w okolicy śniadania. No i to by było tyle. Wymieniłam wszystkie błędy tak na szybciutko. A ty, jeśli nie chcesz, żeby ci ten film umknął, jeśli chcesz, żeby twoi znajomi poznali, jakie błędy można popełnić przy suplementacji, zapisz ten film, udostępnij go, no i naciśnij ten plusik. Zapraszam tutaj na inne filmy i zapraszam do filmiku, który był o magnezie, bo myślę, że to też pomoże ludziom, którzy nie wiedzą, jaki magnez zażywać, jaka forma magnezu i na co działa. Dziękuję.